Pokaż jak.
Rozwalił mi telefon.
Pokaż jak.
Roz...
Ja nie jestem desperat, ja po prostu umożliwiam.
Kurwa, deł. E, I wiedzą, o, mówił już ludziom, rozwalił mi telefon i to mówi, i to dużo osób już wie.
A, wyjebane. Co? Jeden. No. A pokaż tego screenshota, jak płakał, jak płakał, że nie będzie z Karolinką, bo wstyd.
Dobra, e, o, okej, bo przejdę do telefonu mojego rozwalonego. Jak przyjechałam wtedy do jedenastego do niego, no, no wiadomo po co przyjechałam, żeby jak zwykle, bo cały czas uczestniczyłam w jego... Co?
Znajdź tego screenshota, jak on mówi, że, że ten...
Że on nigdy nie będzie z Karoliną.
Tak, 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 proszę, tego...
Jest. Mam, mam screenshota, jak on powiedział, że nigdy z Karoliną nie, nie będzie, co to nigdy z nią nie będę.
Pokaż mi tylko go.
Zresztą, jakże nigdy żadną laską nie będzie, że będzie każdą zdradzał. Ja to już kiedyś udostępniałam wtedy, że po prostu przeszczeć wszystkie dziewczyny.
Ale nie było tam tego tekstu, że z Karoliną nigdzie nie będzie, a, a mi zależy na tym tekście właśnie.
E, ale to, ale musiałam puścić nagranie, bo ja mu się nagrałam i strasznie po niej cisnęłam. E, I wtedy on powiedział, co ty nigdy z nią nie będę, ale to jest, musi być nagranie z tego względu, że ja, ja po prostu...
Dobra, to, to puść, to puść. To już pomijając to, co ty mówiłaś,
E, dobra, to...
To se tam przesuniesz to wyzywanie.
nieważne. Tak.
No.
Już mniejsze, ja, ja rozumiem, że wyzywałaś, ja też go wyzywam.
No. A ja nie, ale nie pamiętam, co ja tam mówiłam.
Zakochana w nim jesteś, zależy ci.
Nieważne, nieważne co mówiłaś, to nie ma,
Nie pamiętam, co ja tam mówiłam.
Wyzywałaś
E, dobra,
nieważne jest.
emocje.
kochani, ja wam powiem tak, jeśli chodzi o moją osobę. E, ja nie robię tego dla kontentu, bo mam to e, w wielkiej literze. Chodzi po prostu o to, że po prostu przegięli w tym momencie, kiedy wyrzucili mnie z siłowni, wyrzucili mnie z Prima bezpodstawnie, zniszczyli... E, I ja, ja nie robię tego dla walki, bo nikt mi walki nie da.
Ja jestem spokojny.
Ja, ja mam to naprawdę content wasz i wasze wyświetlenia live'y, ja mam to w naprawdę czterech literach.
Puść tą, puść tą, tą.
E,
Puść to nagranie, proszę cię, bo chciałbym, żeby to wszyscy usłyszeli.
bo ja, bo ja, ja nic nie dostanę z tego, ja nie będę mieć walki niczego, rozumiecie? Ja po prostu robię to, bo chcę, kurde, wam udowodnić, że ktoś, kogo bardzo kochałam, e, kto po prostu się mnie pozbył ze swojego życia, wyrzucił z gali, wyrzucił z siłowni i rozwalił mi telefon jeszcze.
Pokazać, jaki jest.
A do telefonu przejdźmy, czekajcie, i do Żanety przejdziemy. E, telefon, słuchajcie, telefon, była taka sytuacja, że byłam u niego w domu, wszedł wtedy do pokoju, miałam nowy telefon w ręce parę dni. I po prostu on myślał, że go nagrywam, bo ma schizę na tym punkcie.
Trzy koła.
E, to jest mój nowy telefon, wszedł do pokoju i akurat wtedy, kiedy był w pokoju, to telefon by źle odkliknęłam, nic nie nagrywałam, był na aparacie, przysięgam, nic nie nagrywałam wtedy. E, I słuchajcie, on wziął mój telefon, mówi do mnie tak, kasuj to, co zrobiłaś. A ja mówię, on wziął mój telefon, wziął klucze, wziął klucze ze szczurwysynem, drugi telefon wziął tak, zaczął napierniczać o blat i to wie, dużo, wiele osób już to powiedział i wiecie, dlaczego mnie wyrzucili z siłowni?
Wiedzą, kto to jest.
Powiedział Leszkowi, że Patrycja mnie nagrywała i też się wkurzył ochroniarz, który jest moim kolegą. Mówi, Patrycja, jak brałam od niego rzeczy, to on był zakłopotany, nie wiem co jest między tobą a Grześkiem, ale musisz opuścić tutaj siłownię.
Ja, bo on powiedział, że go nagrywałaś, ale Grzesiek nagrywał mnie w inicjacjach różnych, wszystkie dziewczyny, nagrywał wiele różnych rzeczy. Ja mam na to dowody, że grube rzeczy robił, nagrywał ludzi, nagrywał mnie, a on się przysrał do mnie o to, że ja go niby nagrywałam, bo ja mu zniszczę życie. Ja go nagrywał, uważajcie, żeby czasami e, gdzieś tam kiedyś na was coś nie wypłynęło, gówno, bagno. Mam rozmowę i za to przeproszę z jego bardzo bliskim kolegą, który, którym jest napisane, że kiedyś, że no widzia, widzieliście to, że mówił mu, że, że kiedyś z nim rozmawiał, że wie, że mnie nagrywał, wysyłał, kurde, kto wie, do kogo kiedyś to bagno wypłynie.
Siadaj, siadaj.
Mam dowody na to, że mnie nagrywał wielokrotnie, że wysyłał rzeczy ze mną kolegom i mam to wszystko udowodnione. E, mam bardzo wiele grubych rzeczy, więc nie ten hipokryta, który mi wyrzucił siłownię za niby nagrywanie, mam na to, że mnie nagrywał też i dziewczynę.
Ale kto nagrywa, bo nikt nie wie o co chodzi.
Dobra. No Grzesiek albo Górz, no kto mnie wyrzucił wszędzie. Dobra, a i wiecie jak było z telefonem ciekawie? No i właśnie w tym momencie zaczął napierniczać e, moim telefonem e, w ogóle o blat stołu razem z kluczami, moim nowym telefonem, drugi miał tak.
Ja nie czytam nawet.
Słuchajcie, i wtedy zaczęłam biegać, byłam u niego w domu, niestety rodziny się w to nie miesza, no ale mieszka z babcią. E, brata nie było w tym domu, no bo była sytuacja dziwna, rodzina tam wyniknęła, niby nie będę wdrażać.
Dowody pokaż, pokaż, pokaż dowody.
Jakie dowody? No, że, rozwali, że, że rozwalił mi telefon, mam, bo się Żaneta Kajetaniak przypucowała.
Głosówkę, głosówkę pokaż.
E, oni to widzieli.
Nie mów nazwisk, bo bana za to można dostać.
Co? Dobra, Żanix, Żanix może być?
Głosówkę pokaż.
Może być.
Żaneta, jego przyjaciółka, która wcześniej rozżalona, kiedy wypłynęła afera, że on się ze mną spotykał, zapytała, zapytała się, czy ja w przeciągu od, od Focka trzy tygodnie, kiedy on miał z nią tam zdjęcie, miałam coś z nim z inicjacji wiadomo jakiej i pisała do mnie zawijajka, jej tam dwie koleżaneczki wypisywały do was też.
A do mnie też pisała.
E, na, do mnie i słuchajcie tego, dziewczyna rozżalona wtedy zaczęła do mnie wypisywać, czy ja z nim coś miałam, czy ze mną się spotykał wtedy i coś robił. Ona o mnie nie wiedziała, bo nikt o mnie nie wiedział przez półtora roku, tylko wszyscy nasi koledzy, znajomi, wspólni na konferencjach, wszyscy.
Ty, a jak to było z tą dziewczyną, co ją zdradzał, to co pół roku z nią był?
Co?
Jak to było?
Z Olką? Do Olki też dojdziemy.
Ho.
Wytłumacz ludziom najpierw, kto jest Żaneta. Kto to jest Żaneta?
Dobra, to to jest Żaneta. Dziewczyna mi tutaj się wygrażała, yy, wyrzuciła mnie z siłowni i tu napisała, że mnie wyrzuci z tej siłowni. I tak właśnie tego dnia, co był Najman i Tybur, e, wyrzucili mnie z siłowni razem z Grześkiem, mam na to dowody. Dziewczyna mi tutaj wygrażała, że ma na mnie rzeczy, że mam jego do, jej, jej dobrego imienia nie obsmarowywać.
Pokaż im coś.
Pokaż im screena.
Mam to!
Ale musisz im coś pokazać, bo oni, wiesz, oni ci...
Dobrze, dobrze i dobrze, dobra, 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 dobra.
Ty mówisz, mówisz, a oni i tak czekają. Korzystaj z zasięgu.
Wracając do pani, wracając do pani, którą wierzę dobrego mnie nie obsmarowywać, e, i
Korzystaj z zasięgów. Podbijamy, proszę państwa, do pięciu tysięcy.
o, nie, na przykład, e,
Nikt nie pije.
Nie interesuje jej to, co zrobił Grzesiek, że go nagrywałam na jego miejscu, zrobiłaby dziewczyna to samo, rozpierniczając mi telefon, bo mnie chłop
Ja nie piję. Dobra.
Okej, starczy?
nagrywał.
Starczy?
E, tylko nie wiesz, dziewczyno, że on nagrywał większość e, dziewczyn w różnych sytuacjach, więc uważaj, bo ciebie mógł też. I mam na to dowody.
A ciebie też nagrywał w tą środę, nie? jedenastego.
E, nie, nagrywał mnie wtedy, jak przyjechałam w sobotę po trzydziestym, po eliminatorze przyjechałam po walizki, jechał do Żanety, z którą się wcześniej spotykał, jak ze mną na, na wiadomo co i koleżeństwo.
A nie, po eliminacji. Bo ty... Czyli... Czyli, czekaj, zadam ci...
Tak, spotykał się z Żanetą koleżeńsko na, na S, który...
Słyszysz? Zadam ci pytanie.
Tak.
Czyli po eliminatorze, czy przed eliminatorem byłaś u niego i tam było tak...
No, tak. Byłam po walizki i, i się...
I co było?
No i co mogło być? To co zawsze było, czyli się kochaliśmy dwa razy, a później pojechał do Żanety z Prosecco na live'a.
No, a, a potem? No i potem robił live'a u Żanetki, u tej drugiej koleżanki, tak?
U Żanety, tak. I później pojechał do Żanety.
No i, no to dobra.
E, dziewczyna mi tu się wygraża, że usunie moje rzeczy. W ogóle pisała, jak mi Grzesiek już zablokował, to dziewczyna do mnie wypisywała. Ja wam pokażę, jak się żaliła i do i owca.
Dobra, ale wytłumacz ludziom, kim jest Żaneta.
No to już kurde tłumaczę.
To jest dziewczyna, z którą sypiał.
Ale mogę tak powiedzieć?
Tak,
Że,
Możesz, z kim
możesz.
nie, bo ona się bała, że usunie dobre
sypiał przecież.
Wytłumacz ludziom.
imię, bo ona robi ża animację właśnie na S F C. Ona chodzi sobie na S F C, wystawia zdjęcie, zadowolona, że ona tam jest. Napisała tu, że nam... Słuchajcie, gdzie to jest? Mam tutaj dziesięć wiadomości, gdzie Żaneta mi tu do mnie wypisuje. Dlaczego do mnie Grzesiek nigdy nie uderzył? Dlaczego to mnie Grzesiek nigdy nie uderzył, nigdy mnie nie zwyzywał? Dlaczego z jego ust nigdy nie padło w moją stronę obraźliwe słowo? Dlatego, że ma do mnie szacunek. E, taki sam, jak i mam do niego, to wzajemność, nigdy nie zrobiłabym mu niczego złego, tak samo on mnie. Tylko że wtedy, kiedy ona była chora, no to się od niej odwrócił, a kiedy płynęła afera smród, to wtedy nagle zaczęli być przyjaciółmi, a wcześniej się spotykali, bzykali, to on ją
No tak, bo ona w szpitalu była, co ją olał.
Przepraszam, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
olał, a teraz są najlepszymi przyjaciółmi.
On?
I on do niej jeździ teraz, tak, on się wcześniej bzykał, teraz do niej jeździ e, i, i ona mi się tu odgrażała, że ani jej dobrego imienia tutaj nie, wyra- nie, nie obrażać.
Czekaj, czekaj.
A to ja później głosówki wrzucam na Insta.
Słuchajcie, dlaczego, patrzcie, dlaczego Grzesiek mnie nigdy nie uderzył, czyli mam dowód, że Grzesiek mnie uderzył, że mnie Grzesiek wyzywał, że rozwalił mi, że, że Grzesiek mi rozwalił
Czyli kiedy cię Grzesiek uderzył?
Kiedy, ale kiedy to było?
telefon.
Kiedy to było?
Kiedy ona pisała?
No.
Kiedy...
Nie, kiedy on cię uderzył?
Kiedy?
Ostatnio.
No na przykład wtedy, kiedy mi rozwalił telefon. No ja, ja, ja też mu liścia sprzedałam, no ale on mi sprzedał parę, też ze dwa liście, yy, zapluł mi w twarz, rozwalił mi telefon.
To było kiedy? Damski bokser, mówisz?
Słuchajcie, z drugim telefonem tym uciekał, uciekał wtedy, kiedy uciekał, z drugim moim telefonem uciekał i sąsiad z podwójki, krzyczałam, prosiłam, biegłam w jego koszulce piętro niżej
Mówią, że to ja jestem damski.
No.
i mam na to dowody. Sąsiad spod dwójki oddał mi Grzesiek telefon, jak powiedziałam, że ma dzwonić na policję, bo on mi zabrał drugi telefon, kiedy ten już był rozwalony. Przy jego babci, która dzwoniła, sorry, się nie miesza rodziny, ale dzwonił, babcia dzwoniła do cioci z Mazur wtedy I dzwoniła do cioci z Mazur wtedy. Pomyślcie sobie, co takiego musiało być u mnie na telefonie, że on się bał, że ja tego dnia, kiedy u niego spałam, że go nagrałam. Co musiało wtedy być takiego? Co musiało być?
Nie. Bał się, że go nagrasz i wyślesz Karolinie.
E, I słuchajcie, i u sąsiad, sąsiad, zdjęcie pokaże, jak cię uderzył.
Ja tak to myślę.
Czekaj, sekundkę, mogę, mogę coś powiedzieć?
Co?
E, ogólnie na Prime była taka akcja.
Nie gadaj, nie chcę, żebyś to gadał.
E, nie, nie, nie.
Ale co?
E, że e, e, koleżanka mówi, że on ma szacunek do niej. Do mnie podchodząc, powiedział, że ona by zjadła własne odpady za dwa tysiące złotych.
Aha. Jak się zapytał, o co chodzi?
Tak, jak zapytałem, o co chodzi. E, I moim zdaniem to nie ma szacunku do kobiet. On nie szanuje kobiet i nie ma tych szacunków.
To jest trochę słabe, kiedy chciał, żebyś go zabrała na wakacje.
Tak.
A, a, ma...
Pele, nie, nie ma tu Pele.
<laughs> Tak, tak.
Pokaż to, co mówi o Karolinie. Pokaż...
Jakiego szota?
Y...
Ty miałaś powiedzieć, puścić ten, ten głosówkę.
A, o Karolinie, że on nigdy z nią nie będzie.
Tak, pokaż to.
Pokaż to.
E, a do Żanety wrócę. Do Żanety wrócę za to, że mnie wyrzuciła, ale jeszcze do Żanety wrócę.
Pokaż to, bo oni chcą to usłyszeć. Bo oni chcą to zobaczyć.
Do hipokrytki Żanety, która, y, która mnie wygrażała się, że coś ma na mnie ma, bo Grzesiek jej mówi, teraz najlepszymi przyjaciółmi. E, la, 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 la. O tym uderzeniu to widzieliście, o tym, że telefon mi rozwalił też.
Cztery koła. Dobijamy do pięciu, proszę państwa. Ja tu jestem tylko... Ja tu dzisiaj jestem gościem.
A, bo jej jedynie było co przykro, że w tamtym czasie, że w tamtym czasie
Chodzi o to przyjacielstwo, no to ja wam rzucę głosówki.
eee, platoniczne przyjacielstwo tak samo jak ze mną teraz jest.
Platoni... Platoniczne.
Właśnie. I, Żan, i Żaneta mi się tu wygryżała. Czekaj, gdzie to było właśnie, że moje rzeczy z siłowni? Gdzie to było?
Dobra, nieważne. Miałeś znaleźć screenshota.
Ale tego jest mnóstwo. Nie, nie, nie. Żaneta, która mówi, że ona przy dzieciach pracuje, ma mieć dobrego imienia, nie, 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 nie obsmarowywać.
Ale Żanety tu nikt nie interesuje. Pokaż screeny.
Ale mnie to interesuje, bo ona tutaj, ona na każdej live jest, jej koleżanka nagrywają każdy live, bo mi wysyła każdy live. Grzesiek wysyłał te screeny jej. A, ta rozmowa, że screeny Grzesiek wysyłał. A Grzesiek moje screeny wysyłał też Żanecie i się, że... O właśnie, to też mam. Z tej pierwszej rozmowy.
Dobra. Miałaś pokazać to, jak on tam się spłakał.
O, o, i tak powiem Leszkowi, lepiej pakuj manatki z siłowni, macie. Yy, dziewczyna mi zagroziła, że...
Za duży chaos.
Dobra, dziewczyna mi zagroziła, że mam y, rzeczy pakować z siłowni, powie Leszkowi, że to nie jest przechowania.
Robisz. Musisz spokojniej rozmawiać.